Dzień dobry, nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością witam na naszym kanale Wici. Cieszę się, że podoba się Państwu ta idea, ten pomysł tej biało-czerwonej wstążeczki. Tak, oczywiście, proszę Państwa, zróbmy ruch biało-czerwonej wstążeczki. Niech to będzie taka przeciwwaga do tych dwóch innych kolorów zalewających ostatnio naszą ojczyznę. To taka mała rzecz, przecież nie mała, niepozorna rzecz, raptem 13 centymetrów spiętej agrafeczką, taką malutką agrafeczką. Taka mała, niepozorna rzecz, proszę Państwa, a jak wielka, wielka duchem, wielka, wielka mocą, niezwykłą mocą naprawdę. Proszę Państwa, gdy przypięłam po raz pierwszy raz tą wstążeczkę, wyszłam na ulicę, głowę miałam zajętą problemami, zresztą któż ich dzisiaj nie ma. Spojrzałam na tą wstążeczkę i wiecie Państwo co? Wyprostowałam się. Wyprostowałam się, podniosłam głowę do góry, no przecież inaczej nie można. Ta wstążeczka na to inaczej nie pozwala. Naprawdę nie pozwala. Masz ją przypiętą, to musisz iść porządnie, musisz zachowywać się porządnie, tak jak to przystało. I wiecie Państwo co? Idąc ulicą z tą przypiętą wstążeczką, patrzyłam na twarze. Niektóre z nich były zimne, bez wyrazu, inne malowały przerażenie, a jeszcze inne były wrogie, a ich wzrok mógł zabijać króliki. Ale jeszcze były inne, wyrażające aprobatę, miłe, ciepłe spojrzenie i podziękowanie. Tak, w oczach było widać podziękowanie i to jest wspaniałe. I jeszcze jedno. Jest tych twarzy, proszę Państwa, jest tych twarzy miłych, serdecznych, przyjemnych, sympatycznych, jest ich naprawdę wiele. I to się liczy. Jestem przekonana, że niedługo będzie mnóstwo takich wstążeczek na naszych ulicach, bo one, proszę Państwa, mają swoją moc. Mają swoją moc. Dlatego nośmy te wstążeczki. Nośmy te wstążeczki z dumą. Nośmy je na sercu z dumą. I wiosna, proszę Państwa, wiosna puka do naszych drzwi, a ja znowu tutaj przychodzę z smutnymi rzeczami. Bo biolaboratoria, bo to jest ważny temat, a raczej bym powiedziała, że to jest ważny, bardzo ważny temat. Tak niedawno mówiłam, że gdy Rosja weszła na Ukrainę, stwierdziła, że jej siły wojskowe odkryły tam laboratoria i że USA używają je do opracowywania broni biologicznej. Ale USA, jak to z reguły bywa, zaprzeczyły takim twierdzeniom i oskarżyły Rosję o szerzenie dezinformacji jako wytłumaczenia swojej inwazji na ten kraj. Kijów natomiast oczywiście upierał się, że te obiekty są zaangażowane wyłącznie w badania cywilne. Wielu polityków też zaprzeczało w istnienie tych laboratoriów. Jednym słowem, proszę Państwa, zrobił się galimatias informacyjny.
Jednak 8 marca podsekretarz stanu USA do spraw politycznych Victoria Nuland podczas przesłuchania przed Senacką Komisją Spraw Zagranicznych potwierdziła istnienie tych biolabów. Również w tym samym czasie, o, tak będzie lepiej, również w tym samym czasie WHO wystosowało zalecenia, aby Ukraina zniszczyła wszystkie patogeny wysokiego ryzyka, które są przechowywane w laboratoriach zdrowia publicznego właśnie w tym kraju. I tak mamy, proszę Państwa, w ten sposób mamy potwierdzenie, że coś jest na rzeczy, że te obiekty naprawdę istnieją. 11 marca, proszę Państwa, odbyło się też posiedzenie Rady Bezpieczeństwa ONZ, podczas którego Rosja oskarżyła USA, oficjalnie oskarżyła USA o to, że ponosi odpowiedzialność za produkcję broni biologicznej na Ukrainie. Jednak Izumi Nakamitsu, jako wysoki przedstawiciel do spraw rozbrojenia, która mogła potwierdzić lub zaprzeczyć rosyjskim oskarżeniom, powiedziała, że ONZ nie wie, czy na Ukrainie istnieje jakikolwiek program broni biologicznej, czy nie, i przyznała, że również nie istnieje żaden niezależny organ mogący zweryfikować stan faktyczny, czyli jak jest naprawdę. Również dodała, że nie istnieje żaden organ, do którego można by było zwrócić się w przypadku jakichkolwiek sporów. Pięknie, prawda? Bardzo pięknie. Nic tutaj dodać, nic ująć. W każdym razie Rosemary DiCarlo, podsekretarz generalny ONZ do spraw politycznych, podczas tego posiedzenia był bardziej zainteresowany samym faktem ataku Rosji na Ukrainie niż wniesionego problemu. W każdym razie w efekcie tej, jakby to powiedzieć, jałowej debaty nie doszło do żadnych konkretnych postanowień poza jednym, że to, co się dzieje, jest przede wszystkim bitwa informacyjna. Nie ma, proszę Państwa, tak naprawdę nie ma odpowiedniej komisji do zweryfikowania i sprawa, proszę Państwa, do zweryfikowania stanu rzeczy, do zweryfikowania tej sprawy, która tak właściwie została tak troszeczkę zawieszona w próżni. I jeszcze później też wyszła ta historia potwierdzająca oryginalność Huntera Bidena. Zrobiły to New York Times i Washington Post, które z same, zatrudniając niezależnych specjalistów, którzy zweryfikowali oryginalność tego laptopa. W każdym razie laptop ten, inaczej, w każdym razie to, co tam znaleziono i potwierdzenie tej oryginalności sprawiło, że rzeczy, które tam są w tym laptopie, są bardzo ciekawe rzeczy i dotyczą one świata polityki, korupcji, biznesu oraz powiązań Huntera z laboratoriami na Ukrainie, z którą to on jest bardzo mocno powiązany. Zresztą ta historia o Hunterze to jest taka tajemnica Poliszynela, prawda? Nawet książka na ten temat wyszła, na temat oczywiście tego laptopa. Ta sprawa Huntera nadała również inne spojrzenie na to, co się działo na Ukrainie przed inwazją i też dodatkowo spowodowała, że dowody tam znalezione potwierdziły istnienie tych obiektów. Sytuacja jest mniej więcej taka, że pomimo, że te laboratoria istnieją i jest coraz więcej dowodów z niezależnych źródeł, z różnych źródeł, generalnie Zachód stara się bagatelizować tą sprawę, zmieniać temat, położyć akcent na inne sprawy, zrzucić winę na Rosję, mówiąc, że tym sposobem ona chce wykręcić się od odpowiedzialności za atak na Ukrainę. Proszę Państwa, być może tak, ale inwazja to jest jedno, a biolaby to jest drugie. I tych tematów dwóch nie można mieszać, bo to są zupełnie, zupełnie dwie inne sprawy. Sprawa tych biolabów powinna być, jakby na to nie patrzeć, wyjaśniona, a USA powinno dać jasne i wystarczające, wyczerpujące odpowiedzi na ten temat. Przynajmniej tak powinno być, proszę Państwa, w normalnym świecie. Ale tak też, proszę Państwa, i to jest właśnie ciekawe, że podczas tego piątkowego spotkania Rady Bezpieczeństwa w ONZ, tym razem Chiny wezwały Stany Zjednoczone do przejrzystości i dostarczenia wyczerpującej informacji na temat tych obiektów i ich działalności. Po czym, jak można było się spodziewać, USA oczywiście oskarżyły Chiny o rozprzestrzenianie dezinformacji w celu poparcia oburzających twierdzeń Rosji. Z kolei ambasador Chin przy ONZ, Zhang Jun, odrzucił amerykańskie ostrzeżenie, mówiąc, że USA ma 336 laboratoriów rozsianych po całym świecie i powiedział, że ta liczba pochodzi z informacji przekazanych przez USA na konferencji stron BWC. To jest konferencja dotycząca broni biologicznej. Ponadto ambasador Chin stwierdził, że jeżeli USA nie wyjaśni tej spornej kwestii, dostarczając wiarygodnych kontrargumentów, to dowody wniesione, dostarczone przez Rosję, wniesione przez Rosję, muszą być traktowane z całą powagą. I proszę Państwa, jakby na to nie patrzeć, tak powinno być. I powiedział również, że w tym układzie obawy Rosji dotyczące bezpieczeństwa są jak najbardziej uzasadnione, ponieważ USA rozmieszczają i rozwijają broń masowego rażenia w krajach sąsiadujących, co powoduje poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa Rosji, jak i całego kontynentu europejskiego. To wszystko, proszę Państwa, można znaleźć w materiałach z sesji ONZ i tak również potwierdzili analitycy chińscy. Chiny wezwały strony do skutecznego wypełnienia zobowiązań wynikających z odpowiednich konwencji i dostarczenia kompleksowych wyjaśnień i akceptowania wielostronnej weryfikacji, która powinna nastąpić. Ambasador Chin powiedział również, że jeżeli USA nie zrobiłyby nic takiego, o co zostały oskarżone i twierdzenia Rosji są w takim układzie, byłyby w takim układzie bezpodstawne, to dlaczego USA są tak bardzo zdenerwowane i każdemu, kto się nie zgadza z ich dyskursem, zarzucają szerzenie dezinformacji. Dodał również, że wystarczy przecież tylko otworzyć drzwi do tych obiektów i wpuścić tam ekipę niezależnych ekspertów, aby dowiedzieć się, jaka jest prawda. I podsumował, że tym samym taka reakcja USA stała się jeszcze bardziej podejrzana. Powiedział jeszcze, proszę Państwa, coś bardzo ważnego, że wszystkie informacje i tropy dotyczące tych działań, tych biomilitarnych, powinny wzbudzić dużą uwagę społeczności międzynarodowej. I to jest, proszę Państwa, fakt. I tak powinno być, ponieważ te informacje przekazywane przez Rosję, to są jego słowa, nie moje, te informacje przekazywane przez Rosję są wysoce niepokojące dla wszystkich państw. I to jest teraz moja wypowiedź, to jest naprawdę bardzo ważne. Innym aspektem takiej sprawy to jest to, że mamy, proszę Państwa, tutaj trzy państwa, mamy trzech hegemonów, dwóch starych i jeden nowy, wyrastający.
I tak naprawdę nie dajmy się oszukać, ponieważ każdy z nich ma swoje biolaboratoria. Każdy z nich robi tam bardzo złe rzeczy. Tylko że tym razem to właśnie USA zostało złapane na gorącym uczynku, Rosja oskarża, a Chiny mówią sprawdzam. Dokładnie, proszę Państwa, tak jak w pokerze. I proszę Państwa, ta gra idzie o naprawdę bardzo wysoką stawkę i tu nie ma perdon. Naprawdę nie ma perdon. To posiedzenie Rady Bezpieczeństwa ONZ wykazało, że mamy jeszcze inną wojnę, niewidzialną, cichą, niewymowną i bardziej groźną niż wytoczonych 1000 czołgów albo i więcej. Mamy tutaj teraz, proszę Państwa, wyraźnie pokazany układ sił USA z jednej strony, z drugiej Rosja i wspierające ją Chiny. Jak na razie, proszę Państwa, Chiny wspierają, ale jak długo? No to zobaczymy. Ten trzeci, ten młody wilk wspiera Rosję i w mojej opinii czeka, aż tamci się wykrwawią, osłabią, aby w odpowiednim momencie bez większych problemów wysunąć się na światowego lidera. Potwierdzeniem takiej taktyki ze strony Chin może być wysłanie do Serbii, niedawno wysłanie do Serbii 6 samolotów transportowych Y-20, które wchodzą w skład chińskich sił powietrznych. Co było takim dokonaniem przez Chiny, co było dokonaniem takiego pokazu sił, ale to, co jest najważniejsze i to, co jest najbardziej niepokojące, to, że to zrobili tutaj w Europie pod nosem Brukseli. Ale wracając do tematu, według chińskich mediów Global Times, chińscy eksperci twierdzą, że USA mają długą, niesławną historię stosowania i rozwijania broni masowego rażenia, w skrócie to się nazywa BMR, w tym broni biologicznej i chemicznej, rozprzestrzeniały je w innych krajach. Przykładem tego jest chociażby to, co zrobiły podczas wojny koreańskiej i wietnamskiej, więc jak mówią ci eksperci chińscy, nie byłoby zaskakujące, gdyby USA zrobiło to samo na Ukrainie. Song Zhongping, chiński komentator wojskowy, powiedział właśnie w Global Times, że w przeszłości Stany Zjednoczone wykorzystały pretekst broni masowego rażenia, aby uzasadnić swoją inwazję na Irak. Tylko że tym razem to właśnie one są oskarżone i I one nie przekonują nikogo, to znaczy Stany Zjednoczone nie przekonują nikogo, twierdzą, że te obiekty są przeznaczone tylko i wyłącznie do użytku publicznego lub użytku komercyjnego. Jest to jeden sposób, jest tylko, jak mówi, że to jest tylko jedyny sposób, aby społeczność międzynarodowa uwierzyła w twierdzenia USA, a tym sposobem jest otworzyć laboratoria dla międzynarodowych dochodzeń. I proszę Państwa, to już idzie grubo, naprawdę idzie grubo, ale wcale, wcale nie jest wesoło, naprawdę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale w każdym razie Wasilij Nebeniza, przedstawiciel Rosji w ONZ, powiedział, że to, co przedstawił dla opinii publicznej, przedstawił w ONZ, jest to tylko taką niewielką częścią w tej ogromnej ilości dowodów, które posiadają. Więc, proszę Państwa, co tam musiało się znajdować? Prawda? Co tam musi być? W każdym razie dodał, że Agencja Redukcji Zagrożeń Obronnych Pentagonu finansuje i prowadzi wojskowe badania biologiczne na terytorium Ukrainy. Ponadto miało to miejsce w niektórych obiektach, które znajdowały się bardzo blisko granicy z Rosją, gdzie przeprowadzano bardzo niebezpieczne eksperymenty biologiczne. Nie jestem w stanie Państwu powiedzieć jakie, bo nie mam dostępu do tych dokumentów. Ja tylko powtarzam słowa właśnie tych wysokich przedstawicieli i ekspertów z różnych państw. W tych projektach, w tych badaniach, jak powiedział, w niektórych do rozprzestrzenienia tych patogenów używano takich trzech głównych wektorów, do których należały ptaki wędrowne, nietoperze i zwierzęta bezkręgowe, takie jak wszy i pchły. Ponoć personel USA, posiadając immunitet dyplomatyczny, przeprowadził takie eksperymenty i jako przykład podał 141 pojemników z hektopasożytami nietoperzy, które przemieszczano bez żadnej międzynarodowej kontroli i zastanawiał się, gdzie obecnie one się znajdują i zastanawiał się, czy one nie zostały przypadkiem rozsiane po całej Europie. Rosja twierdzi również, że w laboratoriach w Kijowie, Charkowie i Odesie przeprowadzono badania w celu zbadania możliwości rozprzestrzeniania się szczególnie niebezpiecznych infekcji przez migrujące ptaki. To właśnie te ptaki wędrowne.
Tego rodzaju ptaki są, tego rodzaju praktyki z ptakami wędrownymi są one zakazane przez międzynarodowe konwencje, ponieważ jest to naprawdę bardzo niebezpieczne. A dlaczego, to zaraz Państwo usłyszycie. W każdym razie, jakby na to nie patrzeć, to jest właśnie clue tego wszystkiego. Nie tyle, proszę Państwa, jest ważne, czy Putin napadnie na Polskę, czy nie napadnie, jak bardzo musimy nienawidzić tego człowieka, ale ważne jest to, co tam się działo w tym kraju, na Ukrainie przed atakiem Rosji. Bo tak właściwie Putin, w mojej osobistej opinii, nie ma żadnego zamiaru zaatakować Polski, a przynajmniej nie teraz. Chyba że mu wejdziemy pod nogi, a to już będzie inna historia, prawda? W każdym razie tak wynika z logicznej kalkulacji. W polityce nie ma przyjaciół, w polityce są tylko interesy i w polityce są brudne interesy. Coś takiego jak lubię, nie lubię, nienawidzę, kocham, czy jest moim przyjacielem, proszę Państwa, to jest tylko wynikiem ignorancji i nieznajomości tematu. Bo takie właśnie stwierdzenia typu lubię w polityce nie ma żadnego znaczenia. A pod tym medialnym hasłem, które jest tak wszem i wobec używane i tak rzucane w jedną tylko i wyłącznie stronę, jest ukrywane coś bardzo ważnego. Zwróćmy uwagę na to, że jak już mówiłam, te biolaby są na Ukrainie i były tam, proszę Państwa, na długo przed atakiem Rosji. Być może wyciągnięcie przez Rosję tej sprawy z tymi obiektami na światło dzienne jest czymś w rodzaju takiej zasłony dymnej, ale zakładając, że USA ma rację, zakładając, że USA ma czyste ręce, to dlaczego kręci? Dlaczego nie mówi prawdy? Dlaczego się denerwuje? Dlaczego nie powoła odpowiedniej komisji i dlaczego nie otworzyła jeszcze drzwi i nie pokazała i nie zrobiła? Proszę zobaczcie, jak jest. Dlaczego? Jeżeli idziemy dalej, jeżeli faktycznie jest tak, jak Rosja mówi, to Ukraina nie tylko graniczy z Rosją, ale również graniczy z Polską. Jeżeli te zarzuty Rosji są słuszne, i teraz, proszę Państwa, już chyba przestało być wesoło, prawda?
Przestało być naprawdę bardzo, bardzo wesoło i zrobiło się poważnie. Bo w tym wypadku, proszę Państwa, jak przed chwileczką zauważyłam, to jest 1000 czołgów i 100 tysięcy czołgów nie jest tak bardzo groźnych, nie jest tak bardzo właśnie groźnych, jak to coś. W mojej opinii ten wielki hegemon, ten dobroczyńca ludzkości, te Stany Zjednoczone nie pozwolą na żadne dochodzenie, nie pozwolą na żadne kontrole w tych swoich laboratoriach rozsianych po całym świecie. Oczywiście Rosja będzie oskarżać, a Chiny ustawią się tam, gdzie im będzie wygodnie. A faktem jest, że USA doskonale wiedzą, że nie ma nikogo, kto mógłby tak naprawdę ich ukarać za cokolwiek. No bo jak, proszę Państwa, jak to zrobić, jak ukarać hegemona, prawda? Oczywiście, jeżeli taka sytuacja miałaby miejsce, chyba że, proszę Państwa, ta milcząca większość otworzy oczy, otworzy uszy, przejrzy na oczy, ostudzi przede wszystkim, ostudzi emocje. Chyba że. I tak na zakończenie przypomniała mi się taka anegdotka. Nie pamiętam, gdzie ją czytałam, nie pamiętam, gdzie ją słyszałam, bo to właściwie to jest nieważne, ale w każdym razie ta anegdotka bardzo ładnie odzwierciedla dzień dzisiejszy. Otóż był sobie wampir. Zobaczył takiego młodego, dobrze zbudowanego chłopaka i powiedział mu, że jeżeli ten chce, to może u niego pracować. Chłopak oczywiście zgodził się. I tak naprawdę dobrze mu było u pana, bo nie musiał wiele robić, pan o niego dbał, pan go ubierał, pan dawał mu dobrze jeść. Tylko że dziwnym trafem ten chłopak jakoś zapadł na zdrowiu, zapadał na zdrowiu, robił się coraz słabszy, oczy podkrążone, twarz zapadnięta, ale na swojego pana nie pozwolił nic powiedzieć, nie pozwolił, nie przyjmował żadnych argumentów do wiadomości i żadnego złego słowa nie pozwolił powiedzieć na swojego pana. No bo przecież pan był dobry, pan dawał jeść i tak dalej, i tak dalej. Jak się skończyła ta historia? Każdy z nas może się domyślić, prawda? I każdy zna jej koniec. Dobrze, przypominam, proszę Państwa, o tej naszej wspaniałej biało-czerwonej wstążeczce. Proszę Państwa, biel jak prawda, Prawda, białe i czarne, prawda? Białe jest prawdą, czarne jest fałszem, więc to jest ta biel tej prawdy. I kolor czerwony, kolor czerwony krwi, krwi naszych przodków. Każdy centymetr tej ziemi jest zroszony krwią naszych przodków. I to, proszę Państwa, należy uszanować. To, proszę Państwa, należy docenić i nie możemy zdefraudować tej krwi i wysiłku naszych przodków. Więc niech ta wstążeczka będzie tego symbolem. Zróbmy ruch biało-czerwonej wstążeczki. Naprawdę, proszę. I tak na zakończenie przypominam, tradycyjnie przypominam o naszej stronie wicipolskie.pl. Tam możecie Państwa zobaczyć wiele ciekawych materiałów. Tam możecie również, proszę Państwa, pobrać biuletyn wici. Jest to taka zwykła kartka A4. Można ją pobrać, wydrukować i rozdać tam wszędzie, gdzie można. Można rozdać wśród przyjaciół, rodziny, albo można zostawić je w odpowiednich miejscach. Proszę Państwa, należy sobie przekazywać informacje, należy się komunikować tak, jak kiedyś to bywało. Kolokwialnie, poczta pantoflowa jest najlepszą pocztą i najlepszą informacją. Naprawdę. Także ja na dzisiaj podziękuję i zapraszam na następne spotkanie. Dziękuję.